Witam serdecznie w kolejnym programie Cook with Joe. Gotuj z Joe. Dzisiaj przygotujemy zupę ze squasha. Squash to jest warzywo, które wygląda, jak wygląda widzieliście, zobaczycie w trakcie programu, na samym początku programu ze zdjęcia. Jest to jedno z warzyw dyniowatych. No cóż, zacznijmy więc. Zaczniemy od przysmażenia cebulki na masełku, a potem dodamy resztę składników.
Cebulka na masełku.
Jak wiadomo, dynia nie ma smaku sama w sobie i tak samo squash nie posiada zbyt wiele aromatu, więc cały nasz aromat będzie z reszty warzyw i przypraw.
Mhm.
Mamy tu jednego małego buttersquasha. Możecie użyć dyni w zastępstwie, jeżeli nie znajdziecie tego warzywa. Jedną pietruszkę, jedną marchewkę, odrobinę selera, papryczkę, kostkę stołową, wodę i oczywiście czarny i czerwony pieprz. Nasza cebulka już się przysmażyła na masełku. Możemy teraz dodać paprykę i kostkę. Odrobinkę wody. I naszego buttersquasha możemy już wrzucić, żeby się powolutku dusił. On idzie pierwszy, bo jest głównym składnikiem. Ups.
Dusić. Będziemy go dusić.
On się będzie dusił na masełku.
Mhm.
I dopiero jak nam troszeczkę zmięknie, to go porządnie zalejemy wodą i zrobimy z niego porządną zupę. Nasz squash się powoli kurczy, więc dorzucamy resztę naszych warzyw i dolewamy troszeczkę wody. Pamiętajcie o tym, że to ma być zupa, więc tej wody będzie dużo więcej. Na razie tylko tyle, żeby się te warzywka dusiły we własnym sosie.
Mhm.
Zostawiamy. Dolewamy naszą wodę do końca. Około litra. Więc w całości mamy około 1,5 litra wody. I pozwalamy zupce powoli się gotować przez jakieś 15-20 minut, a potem zajrzymy do niej, czy warzywa już są miękkie. Doprawimy ostatecznie i zmielimy na drobną miazgę.
Aha, to jeszcze będziemy to mielić.
Tak, nasza zupa jest już prawie gotowa. Warzywa są miękkie, więc przelewamy wszystko do miksera. Zmiksujemy to wszystko na drobno, a potem dodamy sól, pieprz do smaku i może odrobinę cukru. Zmiksowaną zupę będziemy serwować ze śmietaną i zieloną pietruszką. Miksujemy zupę na gładko. Bardzo gładko. Uj. Teraz przelewamy do garka i dodamy tam jeszcze odrobinę pieprzu do smaku i odrobinę cukru do smaku.
Jocie, ale fajnie.
Możemy dodać do smaku odrobinę pieprzu i szczyptę soli. Zagotujemy ją i będziemy ją serwować już na talerzykach z odrobiną śmietany i świeżej pietruszki. Możemy już podać naszą zupę. Dodajemy do niej po łyżeczce śmietany, esy floresy, piękne chińskie znaki Tai Chi Feng Shui
Feng Shui.
i odrobina pietruszeczki na wierzch.
Zielonej.
Może nie taka odrobina.
Dużo pietruszeczki.
Dużo pietruszeczki.
Pietruszka jest zdrowa.
I życzymy smacznego.
No to smacznego.